Witam, witam z ogrodu marzeń. U nas dzisiaj kolejny piękny dzień. Bardzo ciepło, bardzo słonecznie. Piękne dni sprzyjają pracom w ogrodzie, a teraz jesienią tej pracy jest dosyć dużo, ponieważ nie tylko grabienie liści, ale także y, takie, można powiedzieć, porządki na rabatach. Dlaczego? Dlatego, że ostatnie dni były u nas może nie bardzo deszczowe, ale wilgotne, ciepłe i chwasty rosną jak szalone, a więc odchwaszczam rabaty i odchwaszczam ścieżki żwirowe, które tutaj też trzeba pielęgnować, o które trzeba zadbać. Ja teraz jesienią wykonuję tę pracę co dwa tygodnie. Jeśli zrobi się zimno, to będę robiła raz w miesiącu, ale na razie nic na to nie wskazuje, aby miało zrobić się zimno, więc pracuję tak, aby jak najwięcej tej pracy wykonać właśnie teraz jesienią, bo wiosną będę miała już pięknie przygotowany ogród i tej pracy będę miała mniej, a wiosna, jak wiadomo, wiosna to też bardzo dużo pracy. Okres bardzo wyczekiwany przez wszystkich, ale pracy jest ogrom. Tutaj, cóż, chyba się pochwalę, bo wszyscy się chwalą wszędzie, że jeżdżą na grzyby i zbierają grzyby. A ja nie muszę jeździć na grzyby. Czy muszę zbierać? No nie zbieram tych grzybów. Kiedyś zbierałam, wykorzystywałam, ale mąż mnie tak nastraszył, że już absolutnie żadnych grzybków nie wykorzystuję. A co my tutaj mamy? A no zaraz Państwu pokażę. To jest nasze maślakowe pole. Rosną tutaj maślaki co roku, rosną pięknie, rosną zdrowe, dopóki je nie zjedzą robaki albo dopóki się nie przewrócą, bo nikt nie zbiera, ale są śliczne, pachnące. Nasze maślaki z ogrodu. Nieopatrznie tutaj pracując potrąciłam nogą, ale wcześniej czy później i tak tutaj albo zgniją, albo tak jak mówię, pies zniszczy, czy zjedzą robaki. Tutaj też są maślaki. Otóż zapraszam na maślaki, jak ktoś grzyby zbiera w pobliżu, może tutaj do nas wpaść. Zaraz rozejrzę się, czy jest ich więcej, bo bywało tak, że tutaj cały ten leśny zakątek to właśnie były maślaczki, ale na razie nie widzę ich więcej.
No może dlatego, że właśnie było bardzo sucho. Są tutaj akurat w tych miejscach i bardzo się cieszę. Mamy własne grzybki, choć nie używamy, nie wykorzystujemy. To ja się też pochwalę, że też mam grzyby. Już drugi dzień mamy pogodę bardzo wietrzną. Wiatr wieje bardzo mocny, zwłaszcza nocą. Na szczęście na razie tutaj nie wyrządził nam żadnych szkód, ale połamał szkarłatkę. To bardzo mocno połamał, dlatego będę musiała e, po prostu wyciąć te pędy. I tak e, późną jesienią będę wycinała. Dlaczego? Dlatego, że pędy szkarłatki e, robią się jesienią bardzo nieładne i nie są ozdobą tak jak inne rośliny. Ale żeby tutaj jeszcze było chociaż troszeczkę tej zieleni, więc wytnę tylko te pędy połamane. Wszystko tutaj nam przewraca. Bardzo porozrzucał liście po ogrodzie, na, naśmiecił. Trzeba będzie wszystko sprzątać, ale z wiatrem już tak jest. Najważniejsze, że nie poczynił tutaj e, żadnych szkód, a szkarłatka wiosną i tak będzie odbijała od korzeni, ponieważ jest to bylina, więc jej no tutaj nic się nie stanie. Troszeczkę w środku będzie tylko łysa, pusta. Musi się tutaj jakoś dostać. Pędy są dosyć sztywne, takie grube, niby wyglądają na mocne, no ale jednak dosyć łatwo tutaj poddały się wiatrom. Chyba nie wiem, czy wiaderko aby na pewno jest mi potrzebne. Chyba po prostu przeniosę te pędy na kompostownik, a z wiaderkiem chyba nie ma sensu się bawić. Sprawdzam, co słychać u moich tutaj sadzonek, które ukorzeniam. Przez kilka dni mieliśmy fantastyczną pogodę, było słonecznie, bardzo ciepło. Można było chodzić w letnich sukienkach. Teraz pogoda się zmieniła, wiał wiatr i przyniósł trochę tutaj deszcz. Tu jest pelargonia. Ta pelargonia ma już dosyć duże korzenie, więc ją posadzę. Ta pelargonia też ma już duże korzenie, więc trafi do doniczki, ta nie. Tutaj jest cis, cis ma korzeń, ale on się bardzo ociąga. Na cisy to trzeba rzeczywiście poczekać. Ta sadzonka pelargonii ma maleńki korzeń, ale nie wiem, czy Państwo tak zobaczycie, więc na razie jeszcze, jeszcze nie. Jak będą duże korzenie, to wtedy tak. Ta ma korzenie tutaj z boku też troszkę większe, więc do doniczki. Ta pelargonia nie ma Do słoiczka. Ta pelargonia też nie ma do słoiczka. A tutaj próbuję ukorzenić pędy barbuli. Na razie z barbulą nie dzieje się absolutnie tutaj nic. Nie widzę żadnych korzeni, ale tutaj ktoś ma korzeń. A wiem, tutaj jest korzeń i ma Figelius, a więc Figelius jak najbardziej do doniczki. Pozostałe do słoiczka. Już mam ukorzenione sadzonki Figeliusa, ale teraz przydadzą się następne. Tak na szybko mam ziemię kompostową. Nie dodałam tutaj żadnego perlitu ani nic, ponieważ już nie było czasu, ale w takiej ziemi kompostowej też sadzonki rosną dobrze. No i teraz pelargonie. Otwór trzeba zrobić tak, żeby korzenie się nie poniszczyły, włożyć delikatnie, no i posadzić. I podobna sytuacja z następnymi. Szkoda, że nam się pogoda troszeczkę zepsuła i nadal jest ciepło, ale jest wilgotno. I kolejna doniczka i tutaj następna. No, korzenie są dosyć tutaj ładne, więc pelargonie myślę, że będą rosły, a ja pelargonie próbuję też przezimować w piwnicy. No i zobaczymy, które lepiej uda mi się tutaj przezimować, ponieważ chciałabym wiosną nowego roku mieć własne sadzonki pelargonii. Mam już wysiane bratki, pokazywałam Państwu na rabacie i chciałabym w miarę możliwości jak najwięcej mieć własnych sadzonek roślin. Tutaj jest budynek Muzeum Kwiatów. Z tyłu mamy lamus. Na dachu lamusa jest zielony dach i są rynny. Jest rynna górna i dolna. Tę dolną nie mam problemu z czyszczeniem, ponieważ robię to na bieżąco, dosięgam. Natomiast, żeby wyczyścić tą góry, muszę się tutaj wspiąć po drabinie, jakoś zgrabnie tutaj wejść na ten dach. O. Dlaczego te rynny trzeba czyścić? Ano dlatego, że rośnie tutaj wierzba. Wierzba gubi liście. Tych liści jest bardzo dużo i one blokują dostęp tutaj do rynny, tak aby woda deszczowa swobodnie mogła przepływać. Ta wierzba jest już bardzo stara. To jest chyba pierwsze drzewo, które zasadziliśmy w ogrodzie, czyli ponad dwadzieścia lat, ale nie ma mowy, abyśmy tę wierzbę wycinali. Przycinamy co kilka lat gałęzie I też do tego się przymierzamy, żeby jej przyciąć gałęzie. I dlatego właśnie tutaj w tej rynnie gromadzą się liście, ponieważ tych gałęzi jest sporo. Dlaczego wierzbę chcemy koniecznie zostawić? Dlatego, że wierzba kwitnie późnym latem i jest źródłem pokarmu przede wszystkim dla trzmieli, które się wybudzają, więc nie ma mowy, abyśmy się pozbyli tak cennego drzewa. Ja tutaj tylko zrobię trochę porządek, żeby liście nie blokowały. Gdzie wyrzucam te liście? Ano wyrzucam tutaj na dach, ponieważ czasem, o proszę, jak teraz pięknie płynie tutaj woda. Jak tylko usunęłam e, liście, udrożniłam rynnę, woda wpływa tutaj do rynny. A teraz będę musiała jakoś poradzić sobie, żeby zejść. No jak wyszłam, to powinnam jakoś zejść. Drabina troszkę się chwieje, no ale, ale może dam radę, nie jest wysoko, dało się. Ze zbiorników na deszczówkę usuwam na bieżąco cały czas wodę deszczową, ponieważ jest to już okres jesień, zbliżamy się do przymrozków, do mrozów, nie może w nich tutaj zostać woda. Dlaczego? No dlatego, że mróz zniszczyłby zbiorniki, a są to zbiorniki nie tanie, szkoda byłoby. A poza tym spełniają one bardzo ważną rolę, ponieważ przez cały rok mamy, magazynujemy wodę deszczową i możemy podlewać rośliny jesienią, zimą, wczesną wiosną, zwłaszcza rośliny zimozielone, ale podlewam też wszystkie rabaty, ponieważ mamy rok bardzo suchy i rośliny tej wilgoci potrzebują, a zdarza się bardzo często, że i zimy mamy bezśnieżne, jest tylko mróz, więc tym bardziej roślinom ta woda jest potrzebna. A ja już się z Państwem żegnam, życzę miłego dnia i do zobaczenia. U nas dzisiaj dzień taki troszeczkę, może nie deszczowy, ale mrzawka. Chwilami pada troszeczkę mocniej, teraz chyba znowu zaczyna padać bardziej, więc tutaj się nalewa, tu się wylewa. Do zobaczenia.